Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z Roblox Pet Simulator X 2.0. <laughs> Nie no, to jest oczywiście Pet Fighter Simulator. Zostaw lajka od Russo, takiego znanego youtubera ze Stanów. Zostaw lajka, subskrybuj ten kanał i dzisiaj będą różne fajne rzeczy się dziać, bo mianowicie wydamy sobie trochę robuxów na tego Ultra Luck Boosta. To kosztuje 2000 robuxów i troszkę mnie to boli, ale nie ma, że boli, kupujemy, pijemy butelkę coli, nie? Moje stare powiedzenie. Słuchajcie, kupujemy to, ja za to zapłacę, zostanie mi 9000 i uwaga, okej. Okej, udało się? Your purchase was successful, thank you for your support. Okej, czyli już go mamy, tak? Mamy go? Mamy. Słuchajcie, i teraz tak, to jest Ultra Luck Boost. Massive Boost to Chance for Rare Pets. Zaraz sobie to sprawdzimy, czy rzeczywiście to jest Massive Boost i czy dostaniemy. Ok, Epic na początek. No, nie jest to jakiś rezultat wybitnie dobry, ale sprawdźmy dalej. Rare? Ej, ten boost mój się załączył, czy nie? Bo coś mnie tu nie pasuje. Znowu rzadki. Ej, ej. Panie, panie, ja boosta dostałem, dawać mi legendę. No, ej, no come on? Przecież ja boosta dostałem. Coś mi tu nie pasuje, słuchajcie. Coś mi tu nie pasuje. Ten ma 14 poziom, więc jest spoko. Ile ma obrażeń? 35, 39. Więc, ale mamy jeszcze tego. Więc robimy mu tutaj Unite'a i spalamy te wszystkie. I ma teraz 15. I Equip Best, ok. Teraz mamy większe możliwości ataku. Dobra, sprawdźmy sobie to. Ok, znowu rzadki. No panie, ja chcę gęstego. Miały być rary, miały być legendy, uncommon. No, słuchajcie. Hej, nie wiem, czy ten boost działa. Coś mi tu nie pasi, słuchajcie. Coś mi nie pasi. Jak wy myślicie? Napiszcie w komentarzu, bo ten boost chyba jest zepsuty. Słuchajcie. Miał być ultra boost, a nie ma. Kurka, dawać mi legendę mityka. Nie mam już kasy. Hej, co jest? Co jest? Myślałem, że to dostaniemy jakiś boost bardzo duży, ale widzę, że raczej jest cienko. Dobra, mamy 17 poziom. Ja idę farmić, zaraz do was wracam. Okej, moi drodzy. Teraz mam nadzieję, że wypadną jakieś legendy i mityki. Robimy większy opening, ale tych słabszych petów. Trzymajcie kciuki, żeby mi tu coś wyszło superanckiego. Na razie same rzadkie. No mam boosta teraz do tego, do otwierania i mam nadzieję, że ten boost mi pomoże. Bo mam Massive Boosta, ale nie widzę, żeby on dropły mi legendy w końcu. Trzymajcie kciuki, bo mam tych monet sporo do zdobycia, więc no na pewno przyda się tak naprawdę. Okej, na razie same rzadkie pety dostajemy, ale Ale my chcemy jakieś mocne, prawda? Okej, jest epic, ta roślinka, tylko że no powiedzmy, że moje te pety już są o wiele lepsze. No wiecie, no ja chciałbym wszystkie pety, jakie są, odblokować tak naprawdę. Kolejny epic. Pamiętajcie też, że tu są wersje shiny w tej grze, więc również shiny pety można dostać. Kurka, ten opening będzie trwał bardzo długo, ponieważ, ale to może wytniemy też, ja mogę to wyciąć, więc spoko. 15 tysięcy monet mam, więc mogę to zrobić 150 razy opening zrobić, słuchajcie. Kurka, no chyba będę musiał kupić, słuchajcie, dobra, my to musimy przyspieszyć, wiecie, ja to muszę przyspieszyć, więc tak, co ja tu mogę zrobić? Triple opening, słuchajcie, za 700 robuxów, ok, fast open, ok, bierzemy to. Ja muszę to, słuchajcie, zrobić, no niestety, muszę to kupić, żeby to się szybciej otwierało, ok. I zobaczmy, jak to przyspieszy. Ok, dużo szybciej jest teraz. Jest dużo szybciej, otwieranie jest lepsze. I mamy epiki, ale to jeszcze nie koniec, słuchajcie. To jeszcze nie koniec naszych zakupów. Weźmiemy sobie triple. Ok? Dobra, no wydam tego sporo, ale no muszę, po prostu muszę na rzecz, wiecie, no to ja robię to dla was. Ej, czemu mi załączyło? Ja chcę trzy. Pany. Dobra, są trzy. Teraz będzie to szybciej szło. Słuchajcie. Dobra, dawać mi tego. Rare Epic. Ja chcę legendę. Ja chcę, pany, legendę. Kurka, nie wiem, czy będzie dobrze z tym. Mam nadzieję, że tak. O, to jest pytanie. Moi drodzy, udało się, udało się, dostałem legendę. Zobaczcie sobie. Pierwsza legenda. Sir Flight. Szósty level, 47 obrażeń. To jest bardzo ładnie. Tym bardziej, że dobra, to poświęcimy sobie go. Możemy nawet go zunitować, więc zrobimy to. I weźmiemy tak, tego nie. Cyk, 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 cyk. Zunitujemy sobie. Na dziewiąty poziom. Ile teraz ma obrażeń ten? 58. Także ładnie, ładnie, słuchajcie. Pierwsza legenda, ale super. Moi drodzy, mamy też drugą legendę, czyli dwie legendy udało mi się wydropić, jak widzicie. Do tego mamy shiny wersję tej myszki, Mouse Sweep. Ha, mamy wersję z shiny, ta żółty napis to jest, znaczy, że jest wersja shiny. Zobaczmy, jak ona wygląda w ogóle ta. Chciałbym ją za-equip dać. I zobaczmy, patrzcie, tak wygląda ta myszka w wersji shiny. A weźmy sobie zwykłą myszkę teraz, słuchajcie. Jak wygląda zwykła myszeczka. Uwaga. Cyk, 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 tu jest zwykła.
Max equipped mamy. Ale to tego weźmiemy, unequipujemy i weźmiemy zwykłą myszkę. Widzicie? Myszka shiny jest biała. Fajnie to wygląda, naprawdę. Ej, podoba mi się to. Ładnie, ładnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie. Okej, i teraz tak, sprawdźmy sobie te wszystkie pety muszę poukładać ładnie. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia.